Przez 2 tygodnie byłem na wsi. Z moją dziewczyną opiekowaliśmy się dwoma pieskami, kurami, kogutem,
Rysiek, przywitaj się.
rybkami oraz kicią, która okazała się być seryjną morderczynią. Zaczynaliśmy dzień od rozpalenia w kominku, co było miłym akcentem poprzedzającym spacery z niesfornymi psiakami. Niestety nie widziałem krów ani świń, za to widziałem całą masę wiewiórek, które skakały, latały nad głowami całymi dniami. Jedynie w nocy ustępowały ich harce. Możliwe, że miało to związek z wypuszczaniem kota na zewnątrz. Za to wiele malowniczych widoków wynagrodziło mi te niedobory w wiejskim inwentarzu. Nomen omen udało mi się zmalować jeden obraz. Polska wieś ma się dobrze. Obfituje w jajka, w kury, w malownicze widoki i w całą masę wiewiórek. Zabrakło mi jednak świń i krów. Nie wiem, kto jest za to odpowiedzialny, ale mam nadzieję, że jakiś minister albo ministra naprawią ten błąd w Matrixie.